Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy na bazie u Rafaela. Dzisiaj mamy do oczyszczenia szczypów programów i do laboratorium jedną osobę. szesnaście cywilizacji przybyło przyglądać się, co się czyni dla człowieka. I zapraszamy Anna Lidia, hasło San. Simone przekazuje wizerunek. Anna
A N N A L I D I A.
Lidia. L I D I A.
Okay, <clears throat> gut. Das ist ein grün-gelber Planet.
E, Zielono-żółta planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują tam.
Da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają. Negatywny, pozytywny, neutralny.
Und von unserer Galaxis sind es vierzehn weiter.
czternaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazała się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, da ist fast schon die Hälfte geschwächt.
O połowę zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły czyp po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Der hat halt mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein kleiner runder Chip da.
Mały okrągły czyp ściągnięty.
Der ist auch aktiv und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. Podtrzymuje zmiany genetycznie.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy czyp ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt, ähm, machen, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
Aktywny. I ten program stwarza zmartwienia, niedobre myśli.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer Chip da, <clears throat> der ist auch nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der soll halt Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty. I zwiększa ten program aktywny. Zwiększa bóle fizyczne.
Dann ist noch ein kleiner runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Mały okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma. Zakłóca sen ten program.
Die Ohren sind frei, die Augen sind frei, aber unter der Augen sind noch, ähm, zwei Tierchen.
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Dwa wężowate stworki pod oczami, na dolnych tych, tych pod oczami ściągają.
<clears throat> Okay, äh, der Mund ist frei.
Na jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Ähm, auf der Schilddrüse liegt ein kleiner runder Chip,
Mały okrągły czyp y, na tarczycy ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Auf der linken Schulter liegt noch ein dreieckiger Chip,
Trójkąt z lewego ramienia ściągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an und der soll halt dann die Rückenmuskulatur verspannen.
Program ruchomy ma i zakwasza, no, tworzy skurcze mięśni na plecach.
Bis runter zu den Finger Ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z wątroby ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Im Magen liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt y, z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Schleimhäute schwächen.
Aktywny. I stany zapalne żołądka tworzy.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Niere, auf der linken Seite liegt noch ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip z lewej nerki ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der Blase ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z pęcherza ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur schwächen.
Aktywny. I osłabia muskulaturę kierującą moczem.
Okay. Ähm, Gebärmutter ist frei.
Na układzie rozrodczym nie ma nic.
Auf der rechten Seite in der Hüfte liegt noch ein ovaler Chip.
Z prawego biodra owalny chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt allgemein die Gelenke schwächen.
Program zaczął się włączać. I osłabia wszystkie stawy w całym ciele.
Oberschenkel sind frei.
Na udach nie ma nic.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd. Jeszcze raz te stworki pod oczami nie były aktywne, dlatego toksyn jeszcze nie wydzielały.
Okay, er hat jetzt nichts mehr gefunden.
Pościągane wszystko.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von außen mehr geschwächt wie von innen.
No, z wewnątrz jest osłabiona, ale z zewnątrz bardzo mocno. Złota energia odnawia całkowicie z y, aurę.
Okay, jetzt ist wieder komplett die Aura.
I zrobiony.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Okay, sie sitzt da.
Siedzi na stole.
Sie freut, man merkt die Freude halt einfach.
Bardzo się cieszy, zadowolona. Rafael już wskazuje, zaprasza do laboratorium, zeszła ze stołu.
Ja. Jetzt gehen wir zum Labor. Sie liegt auf dem Marmortisch.
Przechodzą. Położyła się na stole marmurowym.
Das Scan ist vom kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął na wiary i cały układ kostny się ukazał.
Jetzt sieht der Knochenbau. Okay, jetzt sind's, äh, die Hüft- und Handgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Stawy biodrowe i nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's vier Wirbel von der Wirbelsäule.
Cztery kręgi rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's die Schienbeine, also unten.
E, piszczele obydwa rozbłysnęły w nogach i zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I muskulatura się ukazała.
Okay, ähm, fünf Rückenmuskeln sind aufgeblinkt.
Pięć muskułów na plecach rozbłysnęło, zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt ist die Nackenmuskulatur aufgeblinkt.
Na karku muskulatura rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Bauchmuskeln.
Dwa muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der Blasenmuskel.
Muskuł kierujący moczem rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Wadenmuskulatur.
Łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
I wszystkie ścięgna całego ciała się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen ist aufgeblinkt.
W rękach i nogach wszystkie ścięgna rozbłysnę, rozbłysnęły i zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es drei Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Nebenhöhlen komplett, wo aufgeblinkt sind.
E, zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Lymphknoten.
Dwa e, rozbłyski na układzie limfycznym i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch das Zahnfleisch.
Dziąsła rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein kleiner Teil von der Schilddrüse.
Część y, tarczycy rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man halt den kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny.
Und vom Kreislauf sind es drei Teile, wo aufblinken.
Trzy rozbłyski na żyłach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Lunge.
Część płuc rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt ist ein ganz kleiner Teil von der Leber.
Ukazały się z powrotem. Mała część wątroby rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufblinken.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut. Jetzt sieht man halt das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy teraz.
Das sind vier Teile.
Cztery rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut- und das Gewebe.
Teraz skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind fünf Teile.
Pięć rozbłysków. Te miejsca zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefallen.
Skan podjechał do góry.
Sie ist total, freut sich halt noch mehr. <laughs> Also <laughs>
Jeszcze więcej szczęśliwa jest, jak poprzednio.
ja, Vesius beruhigt sie jetzt gerade ein bisschen.
Siedzi na stole, Wezus ją uspokaja, musi się zneutralizować.
Ja, sie bedankt sich bei allen.
Zeszła ze stołu podziękowania u wszystkich uczestników.
Ja. Jetzt verabschiedet sie sich.
Tam żegna się i znika w portalu. Cieszymy się, następna osoba od, od, e, o, no, uzyskała u Rafaela na bazie, co było jej potrzebne. Pozdrawiamy Was. Zostańcie zdrowi. Namaste.